Cześć! Dzisiaj gramy w takie coś, że buduję miasto Ola i jestem tu z moją siostrą, jak słyszycie. Przywitaj się, Ola, powiedz hej.
Hej.
No hej, powiedziała. I tutaj już trochę sam robiłem. Nie, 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 ona mi ciągle to naciska. Ola, nie wolno. No i budujemy. Tutaj mam takie wieżowce. To mi się zarabia pracę, tylko że nie wiem, co zrobić, bo mam ciągle... Nikt mnie nie lubi. Bo mam... Widzicie tutaj. Mogę wam zaznaczyć. Czekajcie. O, widzicie?
Mamo, tato!
Smutni są. Nie wiem, co zrobić.
Mamo!
Nawet im plac zabaw postawiłem. Tutaj możemy jakąś drogę. No.
Ja też.
No, ona mi ciągle klika. Hop. I się buduje. Ola, nie! Ciągle tutaj klika Ola. Ale jest tak kochana moja siostra. Ola. Tylko nie rozumiem, bo takie duże miasto, a mam tylko... No zaraz zobaczycie, jak mało ludzi. O. I tu i tutaj tak przebuduję ulicę. No i mnie pewnie wyrzuci z serwera. No co jest? No co jest? Co tu się dzieje?
Tu, tam, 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 tu, tam.
Ola coś tam gada. Hmm. Nie wiem, o co z tym chodzi. Ostatnio dobrze działało. A ja wiem, czemu nierówną ulicę postawiłem.
Jest. Tu, tu, tam.
Dobra, musimy usunąć to.
Mama, idzie.
Niestety.
Chodził, chodził.
Przesuń, nie musimy usuwać, tylko... O, teraz. O. Mama mnie woła, czekajcie.
Ja,
Mówi mi, że mnie kocha.
ja, ja.
Co tu się stało? Czekajcie. Ta gra jest dziwna. Przesuń.
O. To też przesuniemy. Hop. I teraz budujemy. O. No co jest z tym? Nie wiem. Nie wiem, co w takiej sytuacji zrobić. Czekajcie, po prostu. O. Czekajcie. Nie wiem. Omijam to miejsce. Mm, ale tam coś krzyczy. Nie no, to jest za dużo. Budujemy. O. Buduję na razie takie budynki. Tak. O, co tu się dzieje? I pamiętajcie, codziennie są filmy. Codziennie są filmy. O Jezus Maria. Ale limuzyna tam jedzie. I chcielibyście tak, żeby ktoś wam skakał tak nad domami? I, i budował wam chaty? Ja bym mógł tak, ale bym się nie przyzwyczaił. Ciekawe, kto jest pierwszy na serwerze. Yy, nie jestem pierwszy. Nie jestem pierwszy. Nie jestem pierwszy. No czemu nie jestem? Dziwne. Tutaj jest takie jakby centrum miasta. Tutaj jest najwięcej budynków. O, tutaj jakieś drogi brakuje, więc to budujemy.
O, o, zrobimy autostradę. Co wy na to? Znaczy to chyba raczej nie będzie się nazywało autostrada. O, czy jest samochód to jest A moja siostra tam. No nie. Matko, to jednak nie zrobimy tego. Hop. Czekaj, jak tutaj będzie autostrada, to muszą też być lampy. Obróć. O, lampa. Tutaj. Tutaj. No w sumie to już się nie nazywa autostrada, o Jezu. Tylko to się po prostu taka droga nazywa. Tutaj też damy tą lampę. O. Nawet dłużej te miasto. Ale bardzo mało budynków mi daje hajs, więc zrobię więcej biznesów. Umba, umba. Matko, co z tym się dzieje? Zacina mi się. Dobra, tutaj będą biznesy. Tutaj będą mi budynki robiły kasę. Tutaj będzie taka droga prowadzić do forsy. Dobra. Co? O, no co jest? No co jest? Nie mów, że znów to samo. Ty czekaj, tutaj mogę postawić chodnik.
Tutaj będą po prostu sobie przychodzić ludzie. No matko. Złośliwe to jest dla mnie. Dosłownie złośliwe. O, o nie, budynek się zapalił. To zaraz pojadą ten, ten budynek straszny. Matko. Ta gra mi robi po złości. Dosłownie po złości. Matko. Dobra, budujemy dalej budynki. Biznesy nasze. Chcemy mieć jak najwięcej forsy. Czekaj, połączymy się z jakimś miastem. Chyba się da tutaj budować.
Robimy tutaj biznesy, robimy biznesy. Przepraszam, ale moja siostra ma taką zabawkę i ona tak bardzo hałasuje. Robimy biznesy, biznes, biznes. Mamy mało hajsu. Hajsu, mało hajsu. Hop. Hop. Hmm. I zobaczmy, jak inni mają miasta fajnie zrobione. Najpierw idziemy do tamtej, albo będziemy udawać, że jesteśmy mieszkańcami, bo można się zrobić takim małym mieszkańcem. Dobra. Dobra, udajemy. Dobra, idziemy od niej. Idziemy do tamtego typka. Szybko. Ale wolny jestem. Dobra. Jestem. Ja wysoko skaczę, ja wysoko skaczę. Dla mnie widzieliśmy, zobaczcie, jakie on ma małe miasto.
Da się tu jakoś zniszczyć? A mogę coś tu zniszczyć? O, moja mama idzie. Idziemy. Na pewno. Megapolis. To ja dam Filipolandia. Jestem przecież Filip. Filipolandia. D I A. Filipolandia. Filipolandia. No i mnie zlagowało. No co tu się dzieje? Chcę przejść. No co jest? Chcę do swojego miasta. Dobra. Wiecie, jak można? Reset charakter. O, i jak widzicie, zmieniłem skina. Mam taką czapkę i taką twarz. Niby mówią, że jest zhakowana, ale dla mnie nie jest. Dla mnie jest jak, dla mnie ta twarz jest dla, jak każda twarz. Dla mnie to tutaj jest takie centrum miasta. Tutaj jest dużo budynków. Wszyscy mają Megapolis, a ja mam Filipolandia. Zobaczcie, tutaj nawet też jest rok. Patrzcie, tutaj wam zaznaczę. A, oj, tutaj już nie mogę. Ale tutaj po prostu gdzie maluję, to jest tam. Widzicie? dwa tysiące jeden. O, moja siostra też nabrała. I tutaj też jest takie centrum miasta, bo tutaj jest bardzo dużo budynków. Zrobimy super budynek teraz. Uuu. Ile hajsu? Aha, ty?
Jak się nie bawisz narzędziami, to proszę posprzątać.
Mm. Patrzcie, jaka super chata. Tylko nie w tym miejscu. Hmm, tutaj koło przemysłu. Tutaj najwięcej osób. O nie, pali się budynek, ale trudno, ugaszę to zaraz. A wieżowców jeszcze nie chciałem, bo już mam dużo wieżowców. To w ogóle sześć minut się robi. No widzicie, nawet tutaj gasz. Straż pożarna! Ja! O Jezu! Dobra, to do, na dzisiaj to koniec. Bajo!